Gotowy, Artur?
Zaczynamy pomeczową konferencję prasową po spotkaniu Legii Warszawa z Pogonią Szczecin. Są z nami trener Kosta Runjaić, asystent trenera Tomasz Kaczmarek, który pomoże z tłumaczeniem. Panie trenerze, to czas na pomeczową opinię.
Ja, zunächst einmal möchte ich vom ganzen Herzen Legia Warszawa zur Meisterschaft gratulieren.
Chciałbym najpierw z całego serca pogratulować Legii Mistrzostwa Polski.
Vuko hat es geschafft, ein sehr zweikampfstarkes, gut organisiertes, kampfbetontes Team zu kreieren. Und sie haben aus meiner Sicht auch verdient diese Meisterschaft geholt.
Vuko zbudował drużynę bardzo dobrze zorganizowaną, bardzo twardo grającą, walczącą i moim zdaniem Legia zasłużyła na to mistrzostwo.
Ja, meiner Mannschaft möchte ich zu dieser Willensleistung heute unter diesen Umständen, bei diesen Temperaturen auch ganz, ganz herzlich mit jeder Faser meines Körpers entsprechend gratulieren zu diesem guten Abschluss, zu diesem Sieg und verdienten Sieg aus meiner Sicht.
Mojej drużynie chciałbym pogratulować tego meczu. Było w tym bardzo dużo woli. Chciałbym im naprawdę pogratulować z całego serca. Zagrali bardzo dobry mecz i myślę, że było to zasłużone zwycięstwo.
Wir wussten, dass wir mehr Spielanteile haben werden, weil wir heute einfach die erfahrene Mannschaft auf dem Platz waren.
Wiedzieliśmy, że będziemy mieli więcej piłki, bo mieliśmy po prostu bardziej doświadczoną drużynę na boisku.
Ich denke, heute hat man gesehen bei Legia Warschau, dass es <laughs> nicht in der Ekstraklasse reicht, wenn man mit 3, 4 jungen Spielern, sehr jungen Spielern spielt, um eine Meisterschaft A zu gewinnen oder auch in dieser Liga zu bestehen.
Myślę, że dzisiaj nawet po Legii było widać, że nie można sobie poradzić w Ekstraklasie, jak ma się na boisku 3-4 młodych zawodników, 3-4 młodzieżowców, ani nie można taką drużyną wygrać mistrzostwa, a nawet nie można sobie poradzić w lidze.
Legia hat gut verteidigt, sie haben die Räume eng gemacht und wir mussten geduldig spielen. Es war kein einfaches Spiel für uns.
Legia była zorganizowana, blisko siebie, dobrze bronili. Nie był to dla nas łatwy mecz.
Ja, und als wir in Führung gegangen sind, ich denke, das war auch eine verdiente Führung. In der zweiten Halbzeit haben wir auch ein bisschen mehr verwaltet. Wir haben nicht mehr dieses Spiel gehabt wie in der ersten Halbzeit. Lag sicherlich auch kräftemäßig an den Temperaturen und ja, das 2:0 war wichtig, war sehr schön herausgespielt.
Adam hat dann wieder mal unter Beweis gestellt, dass er ein guter Stürmer ist, dass er ein wichtiger Spieler für uns ist.
Myślę, że po 1-0 w drugiej połowie graliśmy trochę bardziej na wynik. Wiadomo też, nie byliśmy w stanie tak zagrać już jak w pierwszej połowie. Ma to na pewno do czynienia też z temperaturami, z siłą w ostatnim meczu, ale drugi gol bardzo ładnie wypracowany. Widać, że Adam jest bardzo dobrym napastnikiem, że jest dla nas bardzo ważnym zawodnikiem.
Dieses Spiel schreibt seine kleinen Geschichten. Liskowski schießt ein zweites Tor, zwei Tore in dieser Saison erzielt, ein wichtiges Tor erzielt. Adam schießt uns zum Sieg nach langer und zäher Leidenszeit in den letzten zwei Spielzeiten.
Każdy mecz ma swoją historię, też dzisiejszy mecz napisał swoją historię. Liskowski strzelił dwa gole, drugiego gola w tym sezonie. Adam strzelił dla nas decydującego gola, żeby wygrać ten mecz po olbrzymich trudach w ostatnich 2 latach. Także każdy mecz pisze swoją historię.
Ja, auch Kamil ist wieder zurückgekommen. Auch gesehen, dass er in den letzten Spielen ein wichtiger Spieler für uns ist. Man hat auch gesehen, dass er noch nicht bei vollen Kräften sein Spiel spielen kann. Aber war jetzt für das alles, was wir so erlebt haben in den letzten Monaten, war es ganz, ganz, ganz wichtig für das Team, dass die zwei wieder zurück sind.
Tak samo Kamil wrócił, bardzo ważne, że wrócił w ostatnich meczach. Też dzisiaj było widać, że jeszcze nie jest przy 100%, ale myślę, że po wszystkim, co było w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach, jest to bardzo ważne, dla nas bardzo ważne, że wrócił do zespołu, że obydwoje zawodnicy wrócili do zespołu.
Ja, jetzt gilt es, das mal zu regenerieren, den Kopf frei zu bekommen. Es hat sicherlich sehr viel Kraft, nicht nur uns gekostet, unserer Mannschaft, sondern allen Teams in der Ekstraklasa, diese verlängerte Saison.
Teraz wiadomo, teraz jest czas na regenerację, wszyscy musimy ten czas wykorzystać, żeby wypocząć. To dzisiaj było widać po wszystkich, że ten sezon, przedłużony sezon, niesamowicie dużo sił kosztował.
Ja, da gibt es sicherlich auch immer ein paar so Schlaumeier, die denken, ja, wir hatten 2 Monate Pause gehabt, nicht nur wir, sondern es war sicherlich sehr, sehr anstrengend für alle Spieler, nicht wissend, wie das überhaupt weitergeht nach dem Break, ob es weitergeht. Und deshalb bin ich richtig stolz auf mein Team und ich bin auch sehr dankbar, dass die Ekstraklasa mit hochprofessioneller Arbeit letztendlich die Liga wieder auf das Feld gebracht hat. Und schön, dass wir so einen Abschluss haben, dass wir alle Spiele spielen konnten. Und ja, wir freuen uns auf die neue Saison natürlich.
Myślę, że może trochę ludzi myśli inaczej na ten temat, że mieliśmy 2 miesiące wolnego w czasie sezonu, ale to się nie zgadza. To był bardzo trudny okres, bardzo męczący. Nikt nie wiedział, jak będzie dalej, jak będzie wyglądała kontynuacja sezonu. Na pewno chciałbym bardzo podziękować też Ekstraklasie, że w bardzo profesjonalny sposób doprowadzili do tego, że mogliśmy wrócić do rozgrywek, że mogliśmy dokończyć te wszystkie rozgrywki. Było to bardzo ważne i jeszcze raz chciałem za to podziękować.
Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do pytań dziennikarzy. Pierwsze pytanie, a tak naprawdę teraz powinien być czas na odpoczynek, ale w związku z tym, że kolejne rozgrywki startują już zaraz, chyba powoli też trzeba myśleć o przygotowaniach.
Normal wäre jetzt die Zeit für Erholung, aber weil die nächste Saison so schnell anfängt, muss man ja schon an die Vorbereitung denken.
Das stimmt. Die Erholung fängt auch nicht morgen an. Morgen ist ja der Abreisetag. Das ist auch nochmal verbunden mit Reisestrapazen und dann haben die Jungs an die 9 Tage frei und wir fangen am 1. August, am Samstag, den 1. August, fangen wir mit unserer, ja, ich weiß nicht, ob man das als Vorbereitung bezeichnen kann, aber mit unserer, sag ich jetzt mal, mit dieser ersten Phase der Vorbereitung für das erste Pokalspiel.
No, oczywiście też jutro jeszcze nawet to nie jest regeneracja, jutro jest dzień podróży, także tego czasu jest mało. I już 1 sierpnia zaczynamy znowu z przygotowaniami do następnego sezonu, do pierwszego meczu pucharowego. Tak to wygląda.
Nie mamy więcej pytań, także dziękuję za udział w konferencji.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję.